Diabeł, szatan, ten zły i jego demony, czyli negatywna energia na tym świecie. Każdy ułamek tej negatywnej energii na tym świecie chce aktywnie powstrzymać Ciebie przed angażowaniem się w życie. Diabeł nie chce, żebyś Ty się angażował w życie. Diabeł chce, żebyś siedział w domu i oglądał Netflixy. Diabeł nie chce, żebyś wyszedł na świat. Otworzył swoje gardło i przemówił do ludzi. Podał swoją perspektywę. Przekazał swoją perspektywę. Tą prawdę, którą ty widzisz. Diabeł nie chce, żebyś wyszedł i wyraził się autentycznie. Nie chce tego. Diabeł nie chce, żebyś wyszedł na świat i postarał się osiągnąć swoje cele. Diabeł nie chce, żebyś zaryzykował i zrobił jakieś kroki w kierunku swoich marzeń. Diabeł nie chce tego. Diabeł nie chce tego, żebyś postarał się i spróbował osiągnąć te rzeczy, które chcesz osiągnąć, popełnić te błędy, które musisz popełnić, pocierpieć trochę też i nauczyć się od tego bólu, od tego cierpienia, od tych błędów i uświadomić sobie nowe prawdy pozwolić sobie żeby obudziła się w Tobie nowa świadomość pozwolić sobie żeby klapki ci zeszły z oczu i żebyś zobaczył co się naprawdę dzieje poprzez te doświadczenia poprzez te porażki poprzez ten ból Diabeł nie chce żebyś tego zrobił Diabeł chce żebyś siedział w domu żebyś poszedł do pracy żebyś wykonał te rzeczy które mówią Ci żebyś wykonał grzecznie jak grzeczny chłopczyk albo grzeczna dziewczynka Żebyś wrócił do domu, oglądał Netflixy i miał te dwa, trzy, cztery, pięć miejsc, do których możesz sobie jeździć albo chodzić każdego tygodnia, żeby poczuć jakieś podstawowe rozrywki, żeby ten cyrk się kontynuował, żeby to życie w klatce, żeby to życie w pudełku się kontynuowało. Diabeł nie chce, żebyś wyszedł i zrobił coś niestandardowe, coś nowe. Nie chcę, żebyś poszedł do natury, żebyś poszedł na jakąś wycieczkę, żebyś poznał nowych ludzi, żebyś otworzył się na nowe doświadczenia, żebyś spróbował różne trudne rzeczy, żebyś się zaangażował w życie. Nie chcę tego. I chcecie powstrzymać i chcę ci podrzucić pomysły i myśli, żebyś się bał tego, żebyś myślał sobie, że jak pójdę tam, zrobię to, to będzie dużo, i ja się załamię, zachoruję. Mój organizm nie wytrzyma, a jak doświadczę 3-4 porażki pod rząd, to się załamie i ja nie dam rady. Już się nie podniosę, żebyś się bał, żebyś się bał żyć. Tego chce diabeł. Wiesz dlaczego diabeł chce Cię powstrzymać przed angażowaniem się w życie? Bo jak zaczniesz się angażować w życie, to poznasz Boga, połączysz się z Bogiem, wpuścisz w siebie światło. Gdy Ty zaczniesz się angażować w życie... to będziesz praktykował wiarę. Popatrz. Masz pewne marzenia, tak? Na logikę szanse, że spełnisz te marzenia są prawie zerowe. Wiesz, ile zbiegów okoliczności musi się wydarzyć, żebyś spełnił swoje marzenia? Musisz mieć fajną energię, musisz regularnie mieć fajną energię, musisz... Wpaść na te odpowiednie pomysły w odpowiednim momencie, powiedzieć tak na te okazje, które są dobre, powiedzieć nie na te okazje, które nie są dobre po drodze, odrzucić ludzi, którzy nie są fajni, wyczuć jacy są ci ludzie, którzy nie są fajni, wiedzieć dokładnie, kogo odrzucić, na co powiedzieć tak, na co powiedzieć nie. Musisz trafić z fajną energią w odpowiednim momencie. Muszą inni ludzie. Podjąć pewne konkretne decyzje, żeby złożyło się wszystko tak, żebyś mógł osiągnąć to marzenie, które chcesz osiągnąć. Tak dużo zmiennych jest. Świat jest tak skomplikowany, że nie możesz wykalkulować sobie osiągnięcie swoich marzeń. Jedyne, co masz, to jest wiarę. Jedyne, co masz, to jest to, że bardzo chcę i wierzę, że jak zrobię jakieś kroki i pójdę. To się nauczę. Mój mózg zadziała w taki sposób, że się nauczę. Proces Boga się odegra w taki sposób, że moja psychika ujawni mi moje blokady. Ja poznam te blokady, uświadomię sobie te blokady, pojawią się odpowiednie pomysły, żeby poradzić sobie z tymi blokadami. Pojawią się odpowiedni ludzie, którzy powiedzą mi te odpowiednie słowa, żebym poszedł dalej. Wierzę, że jak ja się zaangażuję, to staną się różne rzeczy. I z tego wyniknie coś dobrego. Nawet jak nie osiągnę tego marzenia w taki sposób, w jaki chcę dokładnie, to coś dobrego z tego wyniknie. To jest wiara. Wierzysz w przyszłość, wierzysz w proces Boga. Wchodzisz w to życie i angażujesz się w ten skomplikowany świat, zakładając, że coś dobrego z tego wyniknie. Co oznacza, że stwierdzasz, że ten proces tutaj, który się uruchomi, jest dobry. Ten proces Boga jest dobry. Bóg jest dobry. To jest wiara w przyszłość, to jest wiara w życie, to jest wiara w to, że będzie dobrze. Gdy angażujesz się w życie, to wystrzelasz taką wiarę, że coś dobrego z tego wyniknie. Dlatego to robię. Jakbym wiedział 100%, że same złe rzeczy wynikną z tego mojego starania, to nie zrobiłbym tego. Ale robię to, co oznacza, że wierzę, że coś dobrego wyniknie z tego. Wierzysz. Diabeł nie chce, żebyś wierzył. Diabeł chce, żebyś wątpił. I gwarantuję ci, to gwarancja. Jak zaczniesz się angażować w życie, to tak, będziesz zmęczony, tak, pojawią się nowe rzeczy i sytuacje, w których nie będziesz wiedział, jak się zachować, twój mózg się zatrzyma, yy, wystraszysz się, ludzie cię odrzucą, doświadczysz jakiś ból, jakieś odrzucenie, jakieś problemy, pojawią się niedogodności, tak, po drodze gdzieś może zachorujesz, po drodze może być jakaś kontuzja. W trakcie tego całego procesu życia, na każdym kroku, przy każdej kontuzji, przy każdym problemie, przy każdej porażce, przy każdych negatywnych emocjach, Bóg będzie ci pokazywał prawdę. Klapki z oczu będą ci schodziły i będziesz widział kolejną warstwę rzeczywistości. Nauczysz się, jakie masz blokady, nauczysz się, jak silny jesteś, nauczysz się, jaką ogromną moc ma twój mózg, jaką ogromną pomoc masz od Boga. Poznasz, poznasz głębszą świadomość, poznasz jak działa ten świat, zobaczysz, że możesz wytrzymać więcej niż ci się wydawało, że możesz wytrzymać. Wszystkie te rzeczy poznasz. Bóg ci pokaże, jaki silny jesteś, jakie duże wsparcie masz w nim, jaką masz mocną wolę i co możesz z tą wolą zrobić. I że on cię wspiera, i on ci wybacza, i on ci pomaga, i jak popełniasz, będę wybaczać, ci i ci pomaga jeszcze. Jest najlepszym tatą. Poznasz wszystkie te rzeczy, poznasz połączenie z Bogiem, poznasz współpracę z Bogiem w tym świecie i doświadczenie tego, jak fajnie może być, jak fajne emocje możesz doświadczać, jak mocno możesz otworzyć się na miłość i przyjąć, ile miłości możesz zmieścić w sobie. Poznasz to i później poznasz, jak dużo miłości może wyciec z ciebie, jak dużo miłości możesz dać, jak mocno możesz świecić. Poznasz wszystkie te rzeczy. Jak będziesz miał momenty załamania, gdzie po prostu jesteś zbyt zmęczony, Dużo porażek naraz, dużo rzeczy się złożyło, jest ciężko. W tym bólu, w tym drganiu, w tym takim kucze, no, ale ja nie wiem, co mam robić już dalej, już nawet nie wiem, co mam robić, już, już nie wiem, tak, już zagubiłem się, już zrobiłem pewne kroki, były porażkami, i co dalej, już, już nie wiem, co mam robić. Sieć w tym. Ufaj w, ten, ufaj w to, że teraz jest moment, gdzie masz siedzieć i mówić, kurczę, no ale ja nie wiem, co mam zrobić. Ta presja, to wszystko, to jest proces Boga. Teraz się odgrywa proces Boga. I prędzej czy później gwarantuje Ci to. Jak piorun uderzy Cię taki pomysł, tak Bóg Ci podrzuci ten pomysł. I tak teraz jest ten moment, żebyś się dowiedział tej rzeczy. I przyleci Ci do głowy, już wiem chyba, co muszę zmienić. Nie mogę dalej kontynuować żyć w ten sposób. Muszę zmienić pewne rzeczy w swojej rutynie, muszę zmienić pewne rzeczy w moich relacjach, mu, mu, muszę zmienić pewne rzeczy. I pojawi się w Twojej głowie klarowny pomysł na temat tego, co dokładnie musisz zmienić. I wtedy, przez jakiś okres czasu, gdy ujawni się, co masz zmienić, bo Bóg Cię wychowuje, proces Boga jest taki, że Cię wychowuje. Tak działasz, działasz, działasz i Ci mówi, ej... Fajnie, fajnie, że się starasz, ale podchodzisz do tego w niewłaściwy sposób i tutaj jest Twój błąd. Ten błąd się ujawni. Pokaże ci Bóg, że tutaj te trzy rzeczy musisz zmienić w swoim życiu, zanim pójdziesz dalej. Nie, nie możesz iść dalej. Twój problem to są te trzy rzeczy, które nie zmieniłeś jeszcze. Zmień te rzeczy. To się ujawni. Poczujesz to mocno, także kuczę. no muszę zmienić te rzeczy. Gdy pojawi się ten pomysł, że musisz zmienić parę rzeczy, to może będziesz miał zatwardziałe serce i będziesz mówił kurczę, ale ja, ja nie chcę zmienić tych rzeczy. To jest zbyt trudne. Ja nie mogę zmienić. Jestem zbyt przyzwyczajony do tych rzeczy. Jestem zbyt przyzwyczajony do tego trybu życia. Nie mogę tego zmienić teraz. Nie mogę! Bóg będzie ci to pokazywał. Łagodnie, w kółko i w kółko. Kolego. Dziecko moje, nadszedł czas żebyś zmienił te rzeczy. I może będziesz działał w taki uparty sposób. Nie. Ja będę kontynuował i starał się dalej, ale nie zmienię tych rzeczy. I tak Bóg ci będzie pokazywał: hej, musisz zmienić pewne rzeczy, musisz odpuścić pewne rzeczy, musisz odpuścić pewien tryb życia. Sorry, ale nie ma innego sposobu. I zaczniesz myśleć sobie: ok, chyba, chyba muszę zmienić te rzeczy, ale nie wiem jak, bo boję się, nie, nie wiem, nie, nie, nie potrafię zmienić tych rzeczy. Jak wyrazisz tą chęć, chciałbym, ale nie wiem jak. Jestem gotowy zmienić te rzeczy, ale nie wiem jak. To Bóg uruchomił proces kolejny, żebyś zaczął zmieniać te rzeczy. Zaufaj w ten proces. Zrób jakieś symboliczne kroki, które pokazują, że wyrażasz tą chęć, żeby zmienić pewne rzeczy w swoim życiu wreszcie. Symbolicznie, taki, żeby było jakieś prawdziwe poświęcenie, że coś robisz. Nie? Tak, wydajesz jakąś energię, wysyłasz sygnał, że ja naprawdę się staram i chcę zmienić pewne rzeczy. To Bóg ci pomoże. Bóg ujawni ci następne pomysły, jak podejść do tego. Bóg zaaranżuje taką sytuację, takie zbiegi okoliczności się złożą tak, żeby ci pomóc, żebyś odpuścił pewne rzeczy, które musisz odpuścić, żeby zmienił pewne rzeczy w swoim życiu, które musisz zmienić. To się będzie działo. To się będzie działo. Nawet mam wrażenie, że intuicyjnie wiesz o tym, że to się stanie. Wiesz, jak działa życie, bo żyłeś ileś tam czasu i wiesz, że tak się dzieje. Bóg pomoże ci odpuścić te rzeczy, które musisz odpuścić i wiesz, że chcesz odpuścić. I robisz jakieś kroki, żeby je odpuścić. Bóg pomoże ci zmienić pewne rzeczy, które czujesz, że nie możesz zmienić, ale chcesz i robisz jakieś kroki. Bóg ci pomoże w tym. To się stanie. Widziałem to z moimi klientami za każdym razem. Wykonują jakieś kroki, coś innego z boku przychodzi i pomaga im zrobić coś, co nie mogli zrobić. To się dzieje za każdym razem. Chodzi o to, że diabeł. Będzie próbował przyhamować Twoje angażowanie się w życie. Będzie chciał Ci powiedzieć, hej, tu jest za dużo cierpienia, za dużo ryzyka. Siedź w domu. Siedź w domu bezpiecznie. Będzie Ci lepiej w domu bezpiecznie. Bądź zabezpieczony. Nie, nie potrzebujesz jakichś trudnych emocji i cierpienia. Nie, nie, nie. Siedź w domu bezpiecznie. Tego chce diabeł. A intuicyjnie wiesz, że jak wyjdziesz na świat... I zaangażujesz się i wejdziesz w tą przygodę, pójdziesz w to miejsce, w którym nie byłeś, to jest, to jest najbardziej rozwojowa rzecz. Tam jest Twoja moc. Tak, jak zaczniesz patrzeć się na ten proces życia w taki sposób, że dosłownie ja pójdę i zaangażuję się w różne sytuacje, wejdę w różne relacje, otworzę się na pewne nowe doświadczenia, i nawet jak pojawia się myśl, że o, zachoruję, będę za słaby, będzie zbyt duża porażka, nie poradzę sobie z emocjami, ignorujesz te pierdoły, które gada ci diabeł i wskoczysz, to jest Twoja robota skończona. Jak będziesz się angażował, to, to dowiesz się rzeczy, staniesz się bardziej zaawansowaną istotą, zmieni się Twoja energetyka, będą momenty, gdzie poprzez cierpienie i nie wiem, co zrobić, nie wiem, co zrobić, piknie coś w Twojej energetyce w końcu. Chodzi o to, żeby to światełko pielęgnować, żeby było wewnątrz siebie takie uczucie, że nawet jak nie wiem, co mam robić, i już mam wrażenie, że Bóg mnie opuścił, wierzę, że ten proces się odgrywa. Nie odpuszczam tej wiary. Ten proces się odgrywa nadal teraz. I coś dobrego wyniknie z tego. Ja wytrwam. Ja. ja jak pojawi się jakaś lekcja albo jakaś świadomość, to ja wprowadzę jakąś zmianę, chociażby symboliczną, żeby wysłać sygnał, że ja się staram, że ja będę kontynuował. Osiągnę swoje marzenia. Zrobię te rzeczy, które chcę zrobić. Doświadczę fajne życie, doświadczę radość i Bóg mi w tym pomoże. Kropka. I jak zaczniesz się angażować w życie i wyjdziesz ze swojego pudełkowego życia, praca, Netflix i jakieś 3-4 rozrywki. Jak wyjdziesz z tego pudełkowego życia i zaczniesz po prostu spontanicznie żyć, doświadczać więcej tu, więcej tam, zmienne, tak, nie jakiś taki. Dzień, który jest po prostu pułkładanie takie pudełko, tylko tak wyskoczę w ciągu tygodnia tam, pojadę tu, zrobię coś nowego, pojadę na jakąś wycieczkę, tak, żeby było więcej aktywności. Wiadomo, że jest pewna rutyna podstawowa, ale jak wprowadzisz więcej zmiennych i więcej nowych rzeczy, to dosłownie zaczniesz poznawać Boga i Jego proces. Jak wyjdziesz ze swojego pudełkowego życia, to będziesz jak na pustyni trochę i pamiętasz tę historię z Izraelitami. Jak Izraelici wyszli z Egiptu, to byli na pustyni. I Bóg prowadził ich do ziemi obiecanej. Ciebie też prowadzi do ziemi obiecanej. Jak wyjdziesz z tego pudełkowego życia i wejdziesz w przygodę, to będziesz na pustyni, nie będziesz wiedział, gdzie dokładnie idziesz, ale jak będziesz wierzył i trzymał się tego światełka w sobie, że wierzę w ten proces i wierzę, że coś dobrego wyniknie z tego i zaprowadzi mnie Bóg w ziemi obiecaną, jak trzymasz tę wiarę, to będą się działy rzeczy, będą się działy cuda. I będziesz może tęsknił za niewolnictwem. Tak jak Izraelici, jak wyszli z Egiptu, z niewolnictwa i szli przez pustynię do ziemi obiecanej, to zaczęli tęsknić za Egiptem. Zaczęli mówić, że kurczę, jak byliśmy niewolnikami, to przynajmniej mieliśmy jedzenie w odpowiedniej porze i wiedzieliśmy, kiedy będzie jedzenie, a teraz nie wiadomo, czy będzie jedzenie, nie wiadomo, co się stanie. Tu są węże, tu brakuje nam jedzenia. Bóg cały czas. Pomagał Izraelitom, pomagał. Pojawiły się węże, pomógł im. Zabrakło jedzenia, rzucił mannę z nieba. Dosłownie otrzymywali jedzenie z nieba, które smakowało bardzo fajnie. Jak doszli do punktu, gdzie była ściana i po prostu nie, nie było wyjścia, gdzie pójdą, co zrobią, teraz już jest totalna porażka i nie poradzimy sobie, Bóg rozszerzył morze, kurczę. Takie rzeczy personalnie w Twoim życiu będą się działy. Gdy trzymasz ten ogień w sobie i wierzysz w proces Boga. I nie pozwól, żeby diabeł powstrzymał Cię przed tym. Bo diabeł będzie Ci gadał różne rzeczy, żebyś się nie angażował w życie. Tak! Tak! Tak, tak zaboli! Tak! Ignoruje, już nawet nie myślimy na zasadach, jak to zrobić, żeby było... Do... Nie, nie zrobisz tego, żeby było dobrze, żeby Ci było wygodnie. Nie interesuje nas, czy będzie dobrze, czy wygodnie, czy będzie miło, czy niemiło. Nie interesuje nas... Ufamy w proces Boga, angażuje się w życie i nie ma znaczenia, czy będzie ból, czy nie ból. Wiesz, że coś dobrego wyniknie z tego. Wierzę, że jak ty wierzysz i idziesz, i się starasz, to coś dobrego z tego wyniknie. Czy po drodze będzie bolało, czy po drodze będziesz załamany, czy zachorujesz? Tak, może zachorujesz. I co? Stracisz tą wiarę? Diabeł będzie chciał sfazować Cię na każdym kroku, żebyś zwątpił, żeby zmienił kierunek, żebyś się wycofał. Chcę, gdy zachorujesz, gdy będzie Ci ciężko, gdy będzie Ci trudniej, gdy, gdy pojawi się, pojawią się trzy, cztery porażki pod rząd, żebyś zgasł i żebyś się wycofał. Nie wycofujemy się. Nadszedł czas, żebyśmy się już nie fazowali tymi sztuczkami diabła. A jak nie wiesz, co robić, jak nie wiesz, co robić, to w swoim sercu otwórz. Taką możliwość, że gdzieś ktoś coś teraz chce Ci pomóc. Gdzieś jest jakaś informacja, gdzieś ktoś chce Ci coś przekazać, żeby Ci pomóc. Jak się otworzysz na to, to zobaczysz to. Diabeł chce, żebyś Ty myślał, że nie otrzymujesz pomocy tyle, ile potrzebujesz. Diabeł chce, żebyś myślał, że. że że nikt ci nie pomoże, że nikt cię nie rozumie. Diabeł chce, żebyś tak myślał. To są triki na trikach, fazy na fazach, wkręty na wkrętach, iluzje na iluzjach. Nie. Teraz ktoś ci pomaga. Teraz gdzieś jest pomoc. Teraz gdzieś jest rozwiązanie. To jest kwestia czasu, aż zobaczysz je. W swoim sercu otwórz się na nie. W swoim sercu pamiętaj, że cały ten proces, nawet jak w tym momencie nie masz rozwiązania, to to jest proces. I taki ma być. Bóg wie, co robi. Bóg nas wychowuje. Bóg jest tym najlepszym Tatą na świecie. Możemy na Nim polegać.